mzpitu.tv. Telewizja Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie.
Kojarzeni są z walką z uzależnieniami oraz z terapią osób, którym nałogi zniszczyły życie. Jednak 15 lat funkcjonowania Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie pokazuje, że ta instytucja działa na znacznie szerszym polu. Wsparcie, profilaktyka, terapia to codzienność pracy specjalistów z Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie. Ale takie chwile jak ta nie są codziennością w życiu tej instytucji. Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień obchodzi właśnie 15-lecie istnienia.
Profilaktyka na przestrzeni tych 15 lat w sposób diametralny się zmieniła. Od takiego podejścia, które znamy, prelekcje, pogadanki, spotkania, do podejścia takiego nowej generacji, czyli dobrego diagnozowania potrzeb tego młodego człowieka, w szczególności w środowisku szkolnym, prawda, ale również patrzenia na to, co buduje, co go chroni.
MZPiTU to jedyna instytucja w kraju, która skupia profilaktyków, terapeutów, psychologów i specjalistów w zakresie leczenia uzależnień, wspierając na tym polu lokalne władze.
Mieszkańcy to doceniają, jak i również my jako samorząd na co dzień widzimy, ile wysiłku, ile serca wkładają w swoją pracę, ażeby w trudnych sytuacjach, w których znajdują się często nasi mieszkańcy, móc im pomóc.
Uroczystość zorganizowana z okazji 15-lecia zespołu przyciągnęła osoby związane na co dzień z jego pracą, ale także wielu gości zajmujących się nowoczesną profilaktyką.
Przecież działania są skierowane i do rodziców, i do młodzieży, i do nauczycieli. Niektóre rzeczy, niektóre działania prowadzą profesjonaliści z zewnątrz szkół, inne pedagogowie w szkołach. No, bardzo sensowny system.
Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie powstał w 2000 roku. W tej chwili tworzy go kilkudziesięciu pracowników i realizatorów programów profilaktycznych. Główna siedziba instytucji mieści się przy Alei Wojska Polskiego 8. Pracownicy MZPiTU czekają również na kontakt za pośrednictwem strony internetowej www.mzpitu.pl.
mzpitu.tv.